Witajcie, drodzy widzowie, w kolejnym odcinku cyklu Pamiętnik z kryzysu. Dzisiaj Was zabieram w miejsce, gdzie pewnie wielcy filozofowie filozofowali na temat tego, jakie będą przyszłości narodu. My dzisiaj zrobimy to samo. Zapraszam na kolejny spacer.
Muszę jednak zmienić moje zdanie z ostatniego odcinka, że pamiętniki z kryzysu powinny być co tydzień, żeby pokryć to, co się dzieje w polityce, gospodarce czy na giełdzie. Myliłem się. To powinien być live stream. Nie ma innej opcji, żeby na wszystkim nadążyć. Nawet nie wiem, od czego zacząć, więc chyba zaczniemy sobie dzisiaj od najśmieszniejszej rzeczy, czyli od rezerwy kryptowalutowej. Chyba mało kto się spodziewał, że Trump dotrzyma słowa i faktycznie utworzy rezerwę kryptowalutową, a tak się właśnie stało. I swoim dekretem wykonawczym powołał ją do życia. Jednak stało się to nie do końca po myśli Moonboyów, bo oczekiwania były takie, że po ogłoszeniu tej decyzji Stany Zjednoczone zaczną kupować kryptowaluty, żeby napełnić nimi swój skarbiec. Jednak, tak jak mówiłem miesiąc temu na konferencji kryptoekipy, kto tam był, to mógł to na żywo usłyszeć, Trump postanowił zaklasyfikować skonfiskowane już kryptowaluty jako rezerwę kryptowalutową, czym jednocześnie dotrzymał obietnicy i nie zrobił nic. Nie zrobił oczywiście w sposób bezpośredni, bo jakby dał domyślnie kryptowalutom większą legitymację do adopcji w tradycyjnym systemie finansowym. Będzie teraz trudniej się tłumaczyć wszystkim prezesom spółek, że nie dotykają kryptowalut, kiedy głodni zysku akcjonariusze będą ripostować, że przecież Stany Zjednoczone mają kryptowaluty w swoich aktywach, więc i oni powinni móc na tym zarabiać. Cała sprawa z rezerwą oczywiście nie mogła się wydarzyć bez jakiegoś cyrku, który w tym razem polegał na tym, że Trump drugiego marca ogłosił, że będzie podpisywał taki rozkaz wykonawczy i że zostaną w nim ujęte takie kryptoaktywa jak X R P, Solana i Cardano. Oczywiście chwilę później napisał, że E T H i B T C też będą się zaliczać do tej rezerwy. To oczywiście spowodowało wystrzał kryptowalut, ale tak jak można się było spodziewać, ktoś oczywiście z tego skorzystał. Czujne oczy internetowych analityków dopatrzyły się, że ktoś wziął potężne longi na Bitcoina i Ethera z lewarem pięćdziesiąt, jak najbardziej, bo jak żeby inaczej, co w praktyce oznacza, że malutki ruch w dół by zmiótł taką pozycję w mgnieniu oka, ale też również oznacza, że ruch w górę zmieniłby tę pozycję w grube miliony zysków. No i tak się rzeczywiście stało. To jest o tyle śmieszne, że dotychczas politycy, którzy uprawiali insider trading, trochę się z tym kryli. Na przykład najsłynniejsza traderka świata Nancy Pelosi na pensji w wysokości dwustu tysięcy dolarów rocznie wytradowała majątek o wartości dwieście sześćdziesiąt siedem milionów dolarów.
i zupełnie nie musiała do tego używać lewara, a na jej majątek składają się między innymi akcje Apple, Amazon, Microsoft, Google czy Netflixa. Oczywiście kupowane w bardzo dobrych momentach i oznajmiane światu dopiero w później, w opóźnionych raportach. Natomiast w obecnych czasach insider trading na blockchainie to zupełnie nowa jakość, bo tam wszystko od razu widać, kto co robi, gdzie, jakie zlecenia wchodzą. Wystarczy tylko wyśledzić, kto ma jaki portfel, no i wszystko już wiadomo. A ze śmiesznych rzeczy odnośnie kryptowalut warto wspomnieć, że nastąpiła kradzież czterystu E T H z giełdy Bybit i co ciekawe, stało się to podczas przelewania coinów z zimnego portfela. Nie minęło wiele czasu, żeby winny został wskazany. Oskarżenie padło w stronę Korei Północnej, ale nie to w tej sprawie jest najśmieszniejsze. Najśmieszniejsze jest to, że teraz Kim Jong-un posiada więcej eterów niż Vitalik Buterin, czyli twórca Ethereum. Według ostatnich danych, jakie znalazłem, Vitalik ma dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy E T H, a Kim Jong-un czterysta tysięcy, więc tym samym Korea Północna stała się pierwszym krajem na świecie z rezerwą kryptowalutową. To tyle jeśli chodzi o krypto i rezerwę w Stanach Zjednoczonych, bo rozegranie tego przez Trumpa było wyjątkowo sprytne. Jednocześnie spełnił obietnicę i jednocześnie pogrzebał nadzieję kryptowaluciarzy na szybkie i wielkie zakupy ze strony Stanów Zjednoczonych. Oczywiście tam jest też zostawiona furtka na przyszłe zakupy, ale zostawmy krypto i sprawdźmy, co tam jeszcze Donald Trump zmajstrował, a zmajstrował niesamowicie dużo. Od czasu ostatniego naszego spotkania, kiedy to rynki wyceniały już pokój na Ukrainie i w sumie rubel też go wyceniał, bo od początku roku zaliczył blisko dwudziestoczteroprocentowy wzrost. Trump zdążył się pokłócić z prezydentem Ukrainy. Umowę, którą już mieli na stole dogadaną, zawiesili na kołku i przywódca Ukrainy wyjechał ze Stanów Zjednoczonych z niczym. To oczywiście pociągnęło za sobą falę hejtu w stronę Trumpa, jak się łatwo domyślić, wszystkie w tym samym tonie, że Trump jest agentem Rosji i działa w jej interesie. Co ciekawe, część komentarzy wyglądała tak, jakby była pisana przez jedną agencję P R-ową i rozesłana do wszystkich demokratów do powielenia. Sam Zełenski też nie był zachwycony efektami wizyty, więc po powrocie ze Stanów Zjednoczonych porozmawiał ze wszystkimi z Europy i się okazało, że raczej Unia to mu w niczym nie pomoże, no poza gadaniem o swojej urojonej potędze, więc jednak będzie musiał wrócić do Stanów Zjednoczonych i się z nimi dogadać, prawdopodobnie już na gorszych warunkach. W międzyczasie Stany Zjednoczone wstrzymały dostawę broni i informacji wywiadowczych na Ukrainę, co znowu pogorszyło ich pozycję negocjacyjną. Chociaż tutaj też ciężko mówić o pozycji negocjacyjnej w kontekście kraju, który jest nieustannie ostrzeliwany przez swojego sąsiada. No ale to już dywagacje na inne nagranie. Natomiast zastanawia mnie oburzenie całej klasy politycznej na działania Trumpa. Nawet nie chodzi o tempo działania, bo tam sprawy dzieją się błyskawicznie, co jest zupełnie nieznane establishmentowym politykom, gdzie to wszystko trzeba powoli usiąść, przemyśleć na spokojnie, powołać jakąś radę, komisję. Generalnie wszystko po to, żeby tylko rozmyć odpowiedzialność. A w przypadku Trumpa, który przecież wywodzi się z biznesu, takie działanie byłoby no, kontrproduktywne. Z tego, co sobie zaobserwuję, to jego podejście do polityki jest bardziej biznesowe, czy wręcz transakcyjne. Jeśli coś się Stanom opłaca, to to zrobią, jeśli nie, to nie będą tego robić. Co jest chyba zupełnym szokiem dla starych polityków, którzy byli przyzwyczajeni do istnienia mniej lub bardziej formalnych układów i układzików, które bogaciły głównie osoby z tymi politykami powiązane. Teraz jest to dla nich nowy świat, gdzie deale robi się biznesowo i nie liczy się przy tym, czy szwagier dostanie jakąś posadę przy okazji tej transakcji. Czy tak jest w rzeczywistości? Nie wiem, ale jest na to spora szansa. W całej tej awanturze z Rosją my wypadamy <laughs> chyba najgorzej, bo nasi politycy są szczególnie wyrywni do tego, żeby wyzywać Putina. I może się okazać, że jak Stany wynegocjują ostateczny pokój, co Putin już nieśmiało sygnalizuje, to może się okazać, że wszyscy, dosłownie wszyscy dookoła będą już robić z Rosją interesy, a my zostaniemy sami z szabelką i bez spodni i będziemy krzyczeć, że Putina czas wgnieść w ziemię. A skąd ta pewność? Ano stąd, że już teraz zachodni przywódcy przebierają nogami, żeby tanie surowce płynęły z Rosji do Europy, bo zielone szaleństwo okazało się kłamstwem. Pewnie słyszeliście, jak to Europa się odcina od rosyjskiego gazu. No więc tak się odcina, że import rosyjskiego gazu wzrósł we Francji o osiemdziesiąt jeden procent rok do roku. A z kolei w Niemczech kombinują, czy by Nord Stream dwa nie reaktywować i jakby tu ściągać ruską ropę do rafinerii na granicy z Polską. Tutaj Niemcy są trochę pod ścianą, ale zaraz do tego dojdziemy. Obym się mylił w tej sprawie <laughs> naszej polityki, gdzie zostaniemy Chrystusem narodów, będziemy cierpieć i udawać, że mamy moralną wyższość, bo się trzymaliśmy swojego zdania, a wszyscy dookoła robili biznesy. W tym pesymistycznym scenariuszu będzie tak, że obrażeni na ruskich będziemy kupować ich ropę i gaz, ale przez niemieckich pośredników. Obym się tutaj naprawdę mylił i nie miał racji, chociaż jak widać przykładowo po Orbanie, ten już się dogadał ze Stanami, że w razie wojny handlowej to U S A nic Węgrom nie zrobi. Natomiast pozostając przy Trumpie, to mamy tam <laughs> festiwal zmienności. Ktoś, kto próbował coś tradować w ostatnich tygodniach, wie, o czym mówię. Miota tym rynkiem zupełnie jak szatan. W sumie to ciężko jest nadążyć za tym, co się dzieje. Generalnie Trump założył, że odbuduje amerykańską gospodarkę poprzez cła i zwiększony popyt wewnętrzny oraz eksport. Ma się to odbywać kosztem innych partnerów handlowych właśnie poprzez nałożenie ceł. Tylko które cła i na jakie kraje to dosłownie zmienia się z prędkością błyskawicy. Meksyk, Kanada, Europa. No i ostatecznie nawet Rosji ma się dostać, jeśli nie będą chcieli rozmawiać o pokoju.
A zmienia się to tak szybko, bo Trump trochę straszy owe kraje swoimi cłami po to, żeby wymusić na nich jakieś ustępstwa. W przypadku Meksyku chodziło o imigrantów, a w przypadku Kanady o narkotyki. Więc negocjacje teraz wyglądają tak, że Trump grozi cłami, kraje się buntują, chwilę później się orientują, że za bardzo nie mają jak negocjować, więc idą Trumpowi na ustępstwa, po czym on zawiesza lub odwołuje wspomniane wcześniej cła. Nawet Europa załapała się na cła, dostanie się naszym samochodom i innym rzeczom, jak to określił prezydent Stanów Zjednoczonych. I tutaj dochodzimy do ciekawej rzeczy, bo plan Trumpa, jak przed chwilą mówiłem, jest taki, żeby pobudzić amerykańską gospodarkę poprzez popyt wewnętrzny i eksport. Żeby to zrobić, to w teorii musi sprawić, że towary importowane będą droższe, więc będzie się opłacało je produkować na miejscu. A jak do tego sprawi, że dolar osłabnie, to eksport stanie się bardziej opłacalny, czyli amerykańskie firmy nie tylko będą produkować na rynek wewnętrzny, ale też na eksport. Jednak ma to też drugą stronę, bo plan Trumpa pewnie zakłada, że brak importu zrównoważy produkcją wewnętrzną. Jeśli jednak tak się nie stanie, to Amerykanie zostaną z większą inflacją wywołaną cłami i tym samym wyższymi stopami procentowymi. A Trump co naprawiać ma, bo jak zobaczycie na bilans Stanów Zjednoczonych, to nie wygląda on najlepiej, a pokazuje on, że import jest dużo, dużo większy niż eksport. Najnowsze odczyty bilansu mogą oczywiście być efektem strachu przed cłami i panicznym importem zarówno towarów, jak i złota, o którym sobie ostatnio rozmawialiśmy, bo wszyscy chcieli zdążyć przywieźć do Stanów jak najwięcej dóbr, żeby móc je później sprzedać po normalnej cenie albo po cenie tej uwzględniającej cła, ale skasować sobie już istniejący tam zysk. Co do nas, to nie musi być to takie złe, bo tani dolar oznacza tanie samochody ze Stanów Zjednoczonych. I jak kilka odcinków temu rozmawialiśmy sobie o tanich zegarkach z Japonii, tak teraz może nadchodzić czas na tanie pojazdy ze Stanów Zjednoczonych, szczególnie jakieś porządne V osiem, zanim Unia Europejska w dwa tysiące trzydziestym piątym roku odbierze nam radość życia i wprowadzi zakaz rejestracji spalinówek. Chociaż miejmy nadzieję, że w ramach rewizji Zielonego Ładu jednak otrzeźwieją również i w tej kwestii. Cała ta sytuacja z cłami powoduje gigantyczne zamieszanie na rynku i przekłada się to na ekstremalny strach wśród inwestorów, a pewnie się domyślacie, co to oznacza, że mogą się pojawić bardzo dobre okazje do inwestowania i jeśli Trumpowi uda się nie rozwalić gospodarki cłami, to jest spora szansa, że giełdy w Stanach dalej będą sobie ładnie rosły. A wracając do naszego ulubionego tematu, Niemiec, to tam znowu się dzieją cuda. Już oficjalnie jest tam kryzys i według danych Instytutu Niemieckiej Gospodarki w Kolonii Niemcy utracili około siedemset trzydzieści pięć miliardów euro potencjalnego P K B, bo ich aktywność gospodarcza nie wróciła do poziomów z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Do tych tragicznych danych, które ostatnio pokazywałem, doszły jeszcze na przykład dane o zamówieniach w przemyśle, spadek około siedem procent, czy rejestracji nowych samochodów. Przypomnę, że Niemcy byli głównie znani ze swojej motoryzacji, więc teraz jest to dla nich szczególnie dotkliwe.
Zdaniem autorów wspomnianego raportu o Niemczech, zadaniem następnego rządu Niemiec będzie nadrobienie zaległości, na przykład dzięki zachętom finansowym, korzystniejszym cenom energii i zmniejszeniu biurokracji, czyli dokładnie czymś odwrotnym niż stanowi obecnie fundament Unii Europejskiej, czyli bardzo dużo regulacji, dużo formalności, restrykcje finansowe odnośnie zadłużenia oraz wysokie ceny energii. Oczywiście wysokie ceny energii są pochodną regulacji, czy dokładniej mówiąc podatków. Tutaj macie wykres, jak wyglądają koszty energii elektrycznej i co się na nie składa. Oczywiście kapłani Kościoła Pogody oszukiwali nas, że przejście na wiatraki i panele fotowoltaiczne obniży nam koszty i energię będziemy mieć darmową, ale to było oczywiście czyste kłamstwo. Przykładem jest między innymi pierwsza morska farma wiatrowa w Niemczech, która właśnie została przeznaczona do zamknięcia, bo nie opłaca się jej działać bez dotacji. A swoją drogą możecie się teraz domyślić, co robi Polska. No oczywiście, że będzie inwestować miliony w farmę wiatrową na Bałtyku, a dokładnie trzydzieści milionów euro, tylko po to, żeby mieć najdroższą fabrykę prądu, jaka istnieje. Ale wracając do Niemiec, żeby wykaraskać się z kryzysu, w który się sami wpakowali, będą teraz wpompowywać dziewięćset miliardów euro w ciągu dziesięciu lat, zwiększając inwestycje i wydatki na obronność, co będzie stanowiło około dwadzieścia procent P K B Niemiec. Żeby nie było tak łatwo, to do takiej czynności muszą zdjąć limit zadłużenia, który sami sobie założyli w konstytucji w następstwie kryzysu dwa tysiące ósmego roku. Ale żeby było jeszcze trudniej, to muszą to zrobić przed dwudziestym piątym marca, kiedy to będzie już nowy skład Bundestagu, z dużym udziałem A F D, która sprzeciwia się zwiększaniu wydatków, oraz Lewicą, która sprzeciwia się wydatkom na zbrojenia. Dlatego sztuczka ma polegać na tym, że zrobią sobie nadzwyczajne posiedzenie Bundestagu jeszcze w starym składzie, gdzie już jest już wstępne porozumienie co do takiego deala. Planowane jest on na poniedziałek, więc jak oglądacie ten film, to pewnie już wiecie, czy nasi sąsiedzi będą sypać gotówką, czy nie. Rynki oczywiście taki ruch już wyceniły i rentowność niemieckich obligacji wystrzeliła w górę. Na problemy Unii, czyli głównie Niemiec, zareagował też Europejski Bank Centralny, który idzie jak przecinek, jeśli chodzi o ścinanie stóp procentowych i ściął je już tak bardzo, że zaraz realna stopa procentowa, czyli taka uwzględniająca inflację, w Unii będzie wynosić prawie zero. Co zapewne ma na celu doprowadzenie do sytuacji, gdzie bardziej będzie się opłacało zaciągać kredyt niż oszczędzać, co może w konsekwencji rozruszać P K B albo zwiększyć inflację, w zależności od tego, jak te środki zostaną wydane. A tutaj jeszcze Wam wrzucam wykres z bankiera z prezentacją, jak E C B walczył stopami z inflacją. No i na koniec nasz gospodarczy ulubieniec, czyli dopłaty do deweloperów. Ministerstwo Rozwoju i Technologii wręcz z zapałem maniaka pcha te dopłaty, nie patrząc na to, co się dzieje wokół. Nie chcę im nic zarzucać i nikogo oskarżać, ale to naprawdę wygląda tak, jakby ktoś tam położył potężne pieniądze i co chwilę się pytał, jak tam idzie im spełnianie obietnicy. Do tego całego ambarasu z dopłatami dołączył też się minister finansów, który zanegował naszą teorię z poprzedniego odcinka, gdzie podejrzewałem, że dopłaty do kredytów dla rynku wtórnego są zaprojektowane pod keszowanie się większych graczy nieruchomościowych przed podatkiem katastralnym. Według ministra Domańskiego nie możemy wprowadzić podatku katastralnego od trzeciego i kolejnego mieszkania, bo staruszki nie będą miały z czego zapłacić. Chociaż jak podejrzewam, przyczyna jest tutaj trochę inna. Jak to wcześniej jeden z ministrów wspomniał, Polacy zainwestowali w nieruchomości i oczekują, że ceny nie spadną. A nie bez znaczenia jest też pewnie to, że sami politycy są zapakowani w betonowe złoto i czerpią korzyści z tego, że nie stać was na mieszkanie. A w szerszym kontekście gospodarczym przekłada się to pewnie na efekt majątkowy, czyli efekt bogactwa, który sprawia, że nasz poziom konsumpcji rośnie, jak rośnie wycena naszego majątku. Jakby nagle każdy z nas się zorientował, że nasz dom, w którym mieszkamy, jest wart dziesięć milionów złotych, to nasza konsumpcja mogłaby wyglądać zupełnie inaczej, no, w domyśle bardziej bogato. Dlatego bym obstawiał, że to o to chodzi rządzącym, żeby nam majątki nie pospadały, bo wtedy mogłoby to za sobą pociągnąć spadek konsumpcji poprzez odwrotny efekt bogactwa. A biorąc pod uwagę, że majątek Polaków w ponad siedemdziesięciu pięciu procentach składa się właśnie z nieruchomości, to założenie jest mocno prawdopodobne. A pamiętam, jak jeszcze niedawno rozmawialiśmy sobie o tym, że w Chinach siedemdziesiąt procent majątku obywateli jest w nieruchomościach, dlatego kryzys nieruchomościowy jest tam tak bardzo dotkliwy. Ale to znowu na następny odcinek i chyba właśnie tak się stanie, że następny odcinek będzie z update'em z Chin, bo wydarzeń w Chinach jest naprawdę sporo. I na zakończenie jeszcze informacja, jakby komuś uciekła, że w ramach zwiększania polskiej obronności, po tym jak wyszedł na wierzch stan europejskiej solidarności, zdolności reakcji do ewentualnego konfliktu zbrojnego, wszyscy mamy trafić na szkolenie wojskowe, a więc w krótkich żołnierskich słowach żegnam się z wami i do zobaczenia w okopach.